Nazywam się Paweł Orłowski. Zapraszam na moją retrospektywną wystawę w Galerii Van Rij. Na wystawie możemy prześledzić niemalże cały mój dorobek, wieloletnią pracę. Jest to pierwsza moja retrospektywna wystawa w takiej skali. Niemalże 100 prac, przede wszystkim są to prace rzeźbiarskie. To też nowe doświadczenie, kiedy powierzam ten swój dorobek komuś, kto tworzy wystawę.
Sztuka jest potrzebna, to jest ten cel i to jest ta moc, która nas motywuje. Nas wszystkich zaangażowanych, bez kuratorów, bez galerzystów, bez historyków sztuki, bez krytyków, nie byłoby artystów. Wszystkie te trybiki, wszystkie te klocuszki muszą wskoczyć na odpowiednie miejsce po to, żebyśmy mogli cieszyć się takimi wydarzeniami i po to, żeby też widzom chciało się przyjechać 200, 300, 400 kilometrów, żeby spędzić godzinę czy półtorej godziny czasu, a nie na przykład oglądać reprodukcję tych prac w katalogach czy w dzisiejszych czasach zdigitalizowane w internecie.
Jest bardzo istotne, aby nie tylko oglądać sztukę w przestrzeni wirtualnej za pomocą mediów społecznościowych, ale i przyjść do galerii, pobyć ze sztuką sam na sam, pokontemplować ją. Jednak ten kontakt bezpośredni jest nieoceniony. Gorąco zapraszam do galerii, do Ćmielowa i do starej fabryki porcelany.